Osiemdziesiątej rocznicy powstania w getcie warszawskim.
I żonkil to jest właśnie taki symbol tego.
Bardzo fajna e, e, inicjatywa. E, nie wiem, czy byliście w Muzeum Żydów Polskich. Warto, warto naprawdę pojechać e, do Warszawy i zobaczyć e, historię. I tam też jest ten e, bolesny element e, powstania w getcie, w ogóle deportacji, likwidacji getta, może w ten sposób. Czyli tej martyrologii.
Właśnie dzisiaj, dzisiejsza akcja, w której bierzemy udział, akcja Żonkil, jest organizowana przez Fundację Polin, gdzie właśnie jest prowadzone te muzeum.
Mhm, mhm. Bo to się nawet nazywa, nazywa Muzeum Żydów Polskich Polin.
Tak, tak, zgadza się.
Muzeum Żydów Polskich.
Czy możemy
Warto, jak będziecie, jak będziecie, jak będziecie mieli
Dzisiaj w naszej szkole mieliśmy...
Tak, ja takie zdjęcie robiła?
tak, nie jest to nudne muzeum. No i tak już, wiecie, to, to w tej chwili już jest normalne, jak się zakłada tam sobie te słuchaweczki, to to jest tak dostosowane, że bez względu na to, czy idziecie szybko, czy, czy wolno, to chociaż to przecież nie jest na żywo, to ten komentarz jest dostosowany do szybkości przesuwania się. Nie? Że jak idziecie szybciej, to szybciej wam daje informację, wie, w którym miejscu jesteście.
Miłego dnia Pani.
Dziękuję wzajemnie.
Nasze liceum prowadzi akcję Żonkil dla upamiętnienia osiemdziesiątej rocznicy powstania w getcie warszawskim. Chodzimy po mieście i rozdajemy żonkile, symbol tej akcji, w różnych instytucjach. No, reagują pozytywnie, że to jest bardzo dobra inicjatywa i że pamiętamy o historii.
A oczywiście, własnoręcznie.
Ojej!
Poproszę.
Tego wydarzenia.
Tak, ale są, tak powiem, system.